Na przeszczep czekałam ponad rok. Był to chyba najdłuższy rok w moim życiu, bo trzeba być cały czas zwartym i gotowym na to, że w każdej chwili może być ten telefon. Więc ja sobie taki system opracowałam, że miałam tą walizkę, którą cały czas miałam przy sobie spakowaną, tylko pory roku się zmieniały, to ją przepakowywałam odpowiednio. I żeby telefon mieć zawsze przy sobie, to nosiłam nereczkę jak papuga z Rio i tak jakoś dałam radę. <laughs> Pierwszy telefon, pierwsze wezwanie, to, no to w drodze mnie zawrócili, bo była zła pogoda i e, samolot nie mógł wystartować z narządem z, tam gdzieś, nie wiem, prawdopodobnie z Pomorza. No i, no i musieliśmy się zawrócić. E, drugi telefon był, to akurat byłam w dosyć kiepskim stanie, e, leżałam w szpitalu, więc e, no jakby zeszłam na listę taką awaryjną, no to już wiedziałam, że nic z tego nie będzie. No a za trzecim razem, no to już to był, tak jak to mówią, do trzech razy sztuka. No i pani Sylwia mówi, no jest ta wątroba. Ja mówię, naprawdę? Ona mówi, no tak. Ja mówię, bo ja myślałam, że pani dzwoni się zapytać, jak się czuje. No nie, naprawdę jest ta wątroba. Ja mówię, no to co? Ona mówi, no to za godzinę będzie karetka po ciebie. Ja mówię, wow, no dobra, no to super. No to wzięłam, zadzwoniłam właśnie najpierw do mojego męża i on odebrał telefon i mówi, co? Jest wątroba. Ja mówię, no. On mówi, Jezus Maria, i co teraz? I co teraz? No i szybko bukowanie, on musiał przy-, zabukować lot w ogóle powrotny. Ja w tym czasie zadzwoniłam do rodziców, do teściowej, bo mieszka blisko, no i to przyszli wszyscy się po-, pożegnać. Po przeszczepie e, czułam się po prostu fenomenalnie. E, powiedziałabym za dobrze. Ja nie pamiętałam, jak to jest e, czuć się dobrze, że wstaję, otwieram oczy i nic mnie nie boli, mogę wstawać, a nie, że pierwsze co sprawdzam, żyję, nie żyję, umiem ręką ruszyć. Także wstawałam e, pełna energii. Od samego początku e, zastanawiałam się e, nad tym, kto był właśnie moim dawcą. To znaczy powiedzieli mi tylko tak ogródkowo, młoda dziewczyna, pamiętam jeszcze przed przeszczepem, jak leżałam na sali. E, bardzo bym chciała wiedzieć. E, chciałabym pojechać na grób tej osoby, złożyć jej, zapalić symboliczną świeczkę, no bo jednak dzięki niej żyję. Po przeszczepie, gdzie jeszcze nikt nie chodził w maseczkach, tak? A ja bardzo się bałam, żeby nie dostać jakiejś infekcji i tak dalej, to ja bardzo Przestrzegałam te właśnie wychodzenie, nie wiem, jechałam na zakupy, zakładałam maseczkę i wchodziłam do sklepu. No i okazało się, że chodzę jak jakiś zombie, tak, po tym sklepie. Dzieci, mamo, mamo, a ta pani ma taką maseczkę, a dlaczego, nie? No i słuchałam odpowiedzi tych rodziców i rodzice mówią, wiesz co, nie zbliżaj się do tej pani, bo ta pani jest chora. Ja sobie myślę, o Boże, no nic. No ale no, nie będę rozpoczynać dyskusji w sklepie, także e, następnym razem znowu taki staruszek podszedł do mnie i mówi tak, a pani to tą maseczkę ma antysmogową jak w Chinach? Ja mówię, że nie, że jestem po, po ciężkiej operacji i muszę się chronić. A co pani miała operowane? Więc mówię, że no, jestem po przeszczepie wątroby. A to się da? Ja mówię, tak się da. A gdzie? U nas w Krapkowicach? Ja mówię, nie, <laughs> w klinice, nie? A, no i tak przeszedł ze mną cały sklep i towarzyszył mi się, wypytywał. Także no różne reakcje, nie? I ja mówię, patrzcie, jaka przewrotność, nie? Ja mówię, teraz wszyscy chodzą w maseczkach, nikt, nikt, nikt nie zwraca na to uwagę. Nawet jak ktoś chodzi bez, to o, w sklepie, nie? To, to się mu zwróci uwagę. A wtedy to po prostu naprawdę, no ludzie się rozchodzili, bo myśleli, że ja zarażam, ja prątkuję. Ja mówię, ja mówię, nie, ja mówię, to wy jesteście dla mnie zagrożeniem, tak? No, <laughs> tak to było. Powiem tak, przed przeszczepem moje życie było, to było tak jak slow motion po prostu, tak? Było bardzo zwolnione tempo. Chociaż ja tego nie odczuwałam tak za bardzo, no bo człowiek się przyzwyczaja do choroby, to nie było tak, że bach, ucięto, tylko przez dwadzieścia lat ta choroba się rozwijała, rozwijała i, i był potem taki moment, że już po prostu za dużo nie mogłam, więc, więc wszystko odbywało się wolno lub wcale, tak? A po przeszczepie, no to tak jakby mi ktoś właśnie, nie wiem, jakiś akumulator dodatkowy wsadził i no jestem po prostu, no i ja to czuję po prostu niestworzone siły energii. No wydaje mi się, że mogłabym góry przenosić, chociaż wiek już mi pewnie, tak jak to mówią, tak po czterdziestce to już tak człowiek ma, że no już się człowiek starzeje, ale gdzieś tam w głowie jest, Boże, ja jeszcze tyle mogę, ja naprawdę cały czas na wysokich obrotach. Moje dzieci to czasami nie nadążają za mną, tak? Jak na początku to było, mamo, chodź, albo coś tam, a teraz to po prostu y, muszą biegać za mną, tak? To ja jestem tym prowodyrem do tego, żeby właśnie aktywnie cały czas y, y, żyć aktywnie, żeby coś robić, tak? Żeby nie stać w miejscu, nie marnować tego życia, tych chwil na przykład przed telewizorem czy przed komórką, tylko coś robić, tak? Oglądać, zwiedzać, nie wiem, uczyć się, cokolwiek, byle nie marnować.